Dobry widzowie, tutaj jakiś haker na Brookhaven normalnie latać umie. Zobaczcie. Weź mnie na ręce. Chcę latać. Weź mnie na ręce, chcę latać. Okej. Dobrze. No normalnie to jest jakiś szok, on umiał latać. Zobaczcie. No to jest niemożliwe. No normalnie to jest jakiś szok, widzicie? Jak on może latać? Dziwne, bo jeszcze powiedział, że skrypt to cheaty. Co? La- No nie wierzę, ale zobaczcie. Wow! Oh my god. Czy wy to widzicie, widzowie? Do następnego.